Cześć dziewczyny! Pomyślałam, że nagram takiego spontanicznego vloga, w którym opowiem Wam o kosmetykach, które ostatnio kupiłam z polecenia innych influencerek, instagramerek czy tiktokerów. Po prostu te kosmetyki mi się wyświetlały, aż w końcu nie wytrzymałam, poszłam i kupiłam. No bo ja też się, widzicie, czasami łamię, kupuję z polecenia innych. No, typowa kobieta. Jeśli Wy jednak macie coś do polecenia, co ostatnio kupiłyście, jest mega kosmetykiem, to koniecznie dajcie znać w komentarzu poniżej. Zaczynamy od tego, co ja lubię najbardziej, oczywiście perfumy. O perfumach z Zary po prostu no, już widziałam tyle TikToków, tyle razy mi się wyświetlały, że mówię, w końcu pójdę, spróbuję, sprawdzę. I kupiłam naprawdę bardzo fajny zapach, ponieważ ja jestem kawoszką, uwielbiam kawę i zapach kawy mi się też tak bardzo dobrze kojarzy, więc kupiłam, słuchajcie, perfumy, które mają w składzie oprócz kawy czekoladę i drzewo bursztynowe. I to jest taki zapach, dziewczyny, bardzo słodki, przyjemny, otulający, ale też wyrazisty. Jeśli lubicie kawę, to rzeczywiście to się sprawdzi. Ja to kupiłam dosłownie parę dni temu, ale no musiałam najpierw o tym opowiedzieć, bo tyle się nasłuchałam i rzeczywiście te perfumy są bardzo miłe, bardzo fajnie mi się je stosuje i zużyję je do końca, bo ja jestem vibe kawa, uwielbiam kawę i ten zapach mi się dobrze kojarzy. 89 zł kosztowały. Jest to woda perfumowana zarówno dla kobiet, jak i mężczyzn. Ja bym jednak powiedziała, że bliżej ten zapach będzie pasował kobietom, bo chyba troszkę jednak jest za słodki jak na męskie standardy. No i co? No i polecam serdecznie, słuchajcie, bo to jest taka sytuacja, że pani, która kiedyś miała markę perfum Jo Malone, sprzedała je i razem teraz z Zarą projektuje zapachy, perfumy właśnie dla Zary. I niektóre naprawdę bywają bardzo trafione, bo to już mi wiele osób mówiło. Ja będę trzymała rękę na pulsie, jak coś mi rzeczywiście się sprawdzi, to dam znać. Przejdźmy teraz do kosmetyków, które opalają skórę, bo ja lubię, kiedy ta skóra jest taka muśnięta słońcem, kiedy jest rozświetlona. Lubię ten efekt. I mam tutaj produkty, które właśnie też inni polecali, a ten produkt, piankę samoopalającą, to po prostu tyle dziewczyn już widziałam, że polecało. Mówię, spróbuję. I to też poleciła mi moja Korola, weź kup, zobaczysz, że jest dobra. Jest to pianka, która ma w składzie i kwas hialuronowy, i witaminę B3, B5, witaminę E, więc też ładnie nawilży, uelastyczni tę skórę. Ale to jest inny produkt niż ten mój Sensum Mare, bo tutaj macie rozświetlenie, takie wyrównanie kolorytu, a tutaj macie po prostu opaloną skórę. I ta pianka kosztowała 95 zł, więc ta cena jest dosyć wysoka, ale rzeczywiście nie zostawia smug, czyli jak użyjecie, to tych smug na ciele nie będzie. Natomiast, żeby nie było smug, najlepiej dokupić sobie taką rękawicę. I wtedy robimy to tak, zawsze te produkty samoopalające trzeba wstrząsnąć, że po prostu odrobinę Ciach na rękawice i takimi kolistymi ruchami, słuchajcie, nakładamy ten samoopalacz i zostawiamy na 2-3 godziny. I teraz ja tak będę z tym jednym opalonym kolanem. No ale nic, to bo chciałam Wam pokazać. Właśnie minus jest taki tego produktu, że trzeba go zostawić na 2 albo 3 godziny. Na 2, jeśli chcemy, żeby ta opalenizna była słabsza, na 3 godziny, żeby była mocniejsza. Wiecie co? Uważam, że to jest bardzo dobry produkt, tylko to jest minus, tak? Bo rano nie zawsze zdążymy, prawda, te 2 godziny przesiedzieć, zmyć. Jakby to jest dla mnie cała polityka. Wieczorem często jesteśmy zmęczeni i już nam, prawda, no nie chce się z tym samoopalaczem te 2 godziny czy 3 siedzieć, więc to jest takie problematyczne. Czekajcie troszkę, może ściereczką jednak go tak troszeczkę tutaj, tak, wezmę. I to jest takie nie do końca ok, no bo te 2 godziny ni tak, ni tak. Żeby nałożyć i od razu zmyć, to by było najlepiej. Ale rzeczywiście on zadziała, kiedy zaaplikujemy właśnie go na 2 albo 3 godziny. I ja przez przypadek kupiłam kolor ciemny do bardzo ciemnego, ale on na moją karnację jak najbardziej jest ok. Ja go kupiłam w Hebe. Dobra, jak już jesteśmy przy tych samopalających, to też powiem, że kupiłam sobie z Garniera takie kropelki brązujące, które dodaje się do podkładu albo do kremu. No i tutaj już nie do końca jakby ten produkt spełnia moje oczekiwania, bo nie widzę tego efektu. Jak go wieczorem położę i rano wstaję, nie widzę tego efektu. One też mają kwas hialuronowy, więc tam fajnie pracują z tą skórą, ale pewnie ich nie kupię drugi raz. To z polecenia z TikToka, gdzie ktoś mi tam pokazał. Nie robią krzywdy, żeby była pełna jasność. Nie ma po nich plam, ale nie widzę do końca tego efektu. Może dlatego, że nie stosuję ich w ciągu dnia, bo wolę na noc. Wiecie, ja nie lubię tych takich zapachów, tych samoopalających i wolę go położyć, rano zmyć i nie czuć go cały dzień. Może powinnam właśnie zrobić to inaczej, stosować w ciągu dnia i nie wiem, jeszcze sobie zobaczę. Natomiast to nie do końca mi podeszło, ale podeszło mi to. Słuchajcie, to są kropelki brązujące, które też dodajemy do serum albo do kremu i robimy to tak, bierzemy sobie swoje ulubione serum do twarzy. Ja sobie robię to tak, że sobie tu robię kropeleczkę i też trzeba wstrząsnąć i dosłownie kropelkę tego samoopalacza dodajemy. Razem sobie to mieszamy. Tak, ja sobie to tak potem w palcach i sobie aplikujemy na skórę. I ta skóra będzie jakby muśnięta słońcem. Jest to bardzo ładny efekt, ale to jest taki efekt, że jak go nałożycie, no to będzie efekt. Natomiast jak zmyjecie, zrobicie demakijaż, no to ten efekt opalenizny znika. I to jest taki tańszy zamiennik Drunk Elephant w Sephorze są. Podobno one są świetne, te kropelki brązujące. Ja jak skończę te, kupię te droższe, zobaczę, czy będzie różnica, bo te kosztują kilkanaście złotych, są bardzo fajne, ale mają jeden minus. Jak dodacie troszeczkę za dużo, to będziecie mnie przeklinać w myślach, tak? Więc naprawdę odrobinkę, kropeleczkę małą, dosłownie, tych kropelek brązujących i ta skóra będzie jakby muśnięta słońcem, fajnie. I ja sobie tak to stosowałam na przykład teraz. Mój krem z filtrem SPF 50, ta kropeleczka i ładny taki efekt i już podkładu wtedy nie nakładałam, bo gdzieś tam leciałam. Także ja to tak stosowałam. A jak jesteśmy <laughs> przy podkładach, to też kupiłam z polecenia instagramerki Stars, dubajska czekolada, podkład do buzi, <laughs> który pachnie rzeczywiście jak dubajska czekolada. Ja niestety kupiłam kolor troszkę za ciemny, ale ten kolor naprawdę tutaj na ręku jest bardzo, bardzo ładny. Jest to podkład bardzo mocno kryjący, bardzo mocno kryjący, więc na przykład jak nie stać Was teraz w tym momencie na Double Weara z Estée Lauder, to taki zamiennik to będzie dobry, bo on naprawdę mocno wygładza i mocno kryje. 13 chyba złotych, bo był na promocji, kupiłam też w Rossmannie. Pachnie obłędnie, ale muszę sobie go mieszać z czymś innym, z czymś lżejszym, bo dla mnie jest za ciężki i dla mnie nie ten kolor kupiłam. Może kupię sobie jaśniejszy, będę mieszać, zobaczę, ale naprawdę całkiem niezły ten podkład, nie mówię, tylko że widzicie, ja nie potrzebuję bardzo ciężkich podkładów, stąd jest jakby to, że nie do końca mi pasuje, ja wolę lżejsze podkłady, od razu mówię. A jak już jesteśmy przy podkładach, to jeszcze powiem o pędzlach. Te pędzle marki Kily's, tak chyba się mówi, kupiłam w Rossmannie też z polecenia instagramerki. I słuchajcie, bo tak dużo się mówi o nas influencerach, jacy my jesteśmy źli, niedobrzy, w ogóle namawiamy i tak dalej. I tylko coś tam kupuj, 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 ale ona poleciła ten pędzel do bronzera płynnego, takiego wiecie, w sticku. Nie takiego prasowanego, tylko takiego właśnie płynnego. I ja dopiero w piątym Rossmannie kupiłam ten pędzel, bo nigdzie nie było. Wszystkie były wyprzedane. Co ciekawe, wszystkie inne pędzle z tej firmy były dostępne. Tylko ten jeden, który ona poleciła, jako ostatni wzięłam w piątym Rossmannie. Naprawdę, tutaj w Warszawie. Także te pędzle są fajne i ten pędzel bardzo mi pasuje. Jest to pędzel do różu. Jak jesteśmy przy różu, to też od razu mówię, że ten róż wprawdzie nie kupiłam, ale już byłam bliska zakupu, natomiast wyprzedziła mnie agencja, jedna z agencji PR, która po prostu mi wysłała.
Ten róż, pielęgnujący róż do policzków Your Kaya. Ja mam w kolorze idealnym dla blondynki, Berry Bloom, i on jest taki bardzo kremowy, tak? Ja teraz nie chcę tutaj dziewczyny tutaj aplikować, ale naprawdę jest bardzo taki masełkowaty, bardzo fajny. Ten Berry Bloom to jest taki idealny dla blondynek. Kosztuje normalnie 43 zł, bo sprawdziłam i z przyjemnością go stosuję. Jego można też stosować na usta, tylko dla usta dla mnie to już jest troszkę za mocny ten kolor, ale na policzki naprawdę świetny. I on ma tutaj bardzo fajne różne składniki aktywne, bo ma i masło kakaowe, ma takie składniki pielęgnujące. O, ma masło kakaowe, ma olej z pestek malin, witaminy E, C, także naprawdę bardzo fajny, taki bogaty produkt. O ile ich tusz do rzęs w ogóle mnie nie zachwycił, nic nie robi z moimi rzęsami, o tyle ten róż jest naprawdę fajny i myślę, że sobie do niego będę wracać, bo naprawdę ładnie pielęgnuje skórę. Berry Bloom mój kolor. To. No i chyba wszystko, jeśli chodzi o te rzeczy z polecenia. A, i jeszcze jedną rzecz polecę. To tak w imieniu Marcela polecę. Marcel uwielbia tę piankę do mycia z Isany. To jest pianka pod prysznic i balsam do ciała w jednym, więc jak on sobie umyje tą pianką skórę, to już potem nie musi chłopak balsamować, bo rzeczywiście ma cały czas miękką skórę. Ja go czasami mu podkradam. Nie wiem, ile już tych pianek mu kupiłam. Zawsze ta pianka w domu musi być. No to jest taka po prostu zamiast żelu pod prysznic pianka, bardzo, bardzo fajna, o, taka. I ma przyjemny bardzo zapach. Kosztuje między 9 a 11 zł w Rossmannie. Na fali tego produktu kupiłam jeszcze też z tej limitowanej serii żel do mycia rąk, ale ten żel do rąk to już taki nijaki, taki bez szału. Natomiast ta pianka to też bardzo polecam. Taki wiecie, Rituals, nie? Taki z Isany. Bardzo fajny, to polecam serdecznie, 9-11 zł. Dobra, to już wszystko. Bardzo dziękuję, że byłyście ze mną. Jeśli ten vlog się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jak lubicie kosmetyczne takie polecajki, to też. Testuję jedną markę kosmetyczną, nową, polską od niedawna i opowiem o niej niedługo we vlogu, bo naprawdę ma bardzo fajne produkty, ale to za jakiś czas. Niedługo też premiera mojej kolekcji butów, także bądźcie ze mną. Dziękuję pięknie. A, i będą torebki. Dziękuję pięknie i do następnego razu. Pa, pa, pa.